Telefon zaufania, Brygida Szkarady, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Mam problem w firmie. Prowadzę agencję.
To w naszym kraju jest nielegalne.
Agencję reklamową.
Głucha pani jest? Kończę rozmowę.
Potrzebuję rady. Mój mąż mnie zdradza.
To też niech go pani zdradzi i będziecie kwita. Dziękuję.
Bo
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się. Do rzeczy.
marzę o karierze piosenkarki.
Proszę pani, jest pani bez szans. Dziękuję za rozmowę.
Mąż mnie pobił, bo zupa była za słona.
Gdyby umiała pani gotować, to w sumie też by panią pobił.
Dzwonię z więzienia. Czuję się taki samotny.
A za co pan siedzi?
Jestem niewinny.
Ha! Więzienia są pełne niewiniątek, proszę pana. Życzę udanego pobytu.
Dzień dobry. Chciałabym popełnić samobójstwo.
Proszę bardzo. Ja tylko przełączę panią do innego konsultanta, który zdecydowanie bardziej pomoże. Już łączę.
Dzień dobry. Może mi pani sprawdzić połączenie krajowe dowolnym środkiem transportu z Kołobrzegu do Zakopanego?
Oczywiście. A proszę mi powiedzieć, czy będzie pan przewoził jakiś bagaż nadzwyczajny?
To znaczy?
Gadzinę domową, pojazd, mebel.
Tak. Fotel bujany, wersja standard.
Mhm.
Dwie mewy w gołębniku i chyba hulajnogę elektryczną.
Mhm. Czyli odpada samolot. Leczy się pan na coś?
Tak. Mam słabe krążenie i ze stresu robią mi się purchawki.
Mhm. Czyli autobus też dyskwalifikujemy. W takiej podróży pan nie wysiedzi, a kierowca może zrobić tylko jeden przystanek i to od razu w Kołobrzegu. Może pociąg?
Och, kiedyś wypadłem z kołyski. Na dywanie były rozłożone wagoniki zabawki.
Od tej pory mam lęk przed koleją. Nie wsiądę do pociągu!
Czyli skład też odpada. Ile pan waży?
Około 70 kilo.
Mhm. Czyli paralotnia też nie przejdzie. Jest pan za ciężki, żeby lecieć z kimś i za lekki, żeby sam. Taksówka też pana drogo wyniesie. Ha, za kurs zapłaciłby pan tyle, że mógłby pan sobie kupić tą taksówkę razem z kierowcą. A może nadamy pana kurierem?
Biorę.
Tylko jest jeden problem. Kurierzy nie mogą świadczyć usług przewozu osób, więc musiałby pan się stać mieniem na ten czas. No ale w pudełku i folii się panu dusi.
To co ja mam zrobić?
Wie pan co? Ja podam panu numer do kogoś zaufanego i proszę się powołać na mnie. To jest bardzo dobry lekarz. On na pewno znajdzie dla pana cieplutkie, miękkie i wygodne łóżeczko w swojej klinice. Ma pan gdzie zanotować? Halo? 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 No cóż. Życie.
Dzień dobry, ja bym chciała zamówić pizzę. To będzie orientalna na wynos.
Dobrze, to dla mnie też proszę zamówić. Dziękuję, dziękuję. Telefon zaufania, Brygida Szkarady, w czym mogę pomóc?
Straciłem chęć do życia. Nie mam już żadnych sił witalnych. Halo?
Ja też.